Matka Najświętsza dała przykład, w jaki sposób poprzez rezygnację ze swojego własnego ja możemy wpłynąć na organizację relacji w naszych rodzinach. Jak bardzo te relacje mogą być zharmonizowane w momencie, kiedy my rezygnujemy z naszego ja. Matka Najświętsza w dialogu z dorastającym Jezusem powiedziała słowa bardzo ważne. Twój ojciec i ja. To znaczy nie wyeksponowała siebie w relacji, przecież miała uprzywilejowaną pozycję, nie wyeksponowała siebie. Najpierw wskazała na ojca. Swoje ja ukryła po to, żeby pokazać prawdę o relacjach w jej rodzinie. Myślę, że Matka Najświętsza w ten sposób budowała w ogóle relacje rodzinne. Nie myślała nigdy w kategoriach ja, nie domagała się uwagi dla siebie. Ona po prostu zawsze miała na myśli małego Jezusa, ale ta, ta myśl o Jezusie zawsze była zbudowana w kierunku do Józefa. Twój ojciec i ja. To jest prawdziwy klucz do tego, żeby budować dobre relacje rodzinne, dobre relacje małżeńskie.